Kiedy Jan został uwięziony, Jezus przybył do Galilei, głosząc Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i nadchodzi już Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, zobaczył Szymona i Andrzeja, brata Szymona, jak zarzucali sieci w jezioro. Byli bowiem rybakami. Jezus powiedział do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy uszedł nieco dalej, zobaczył Jakuba, syna Zebedeusza i jego brata Jana. Oni też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni zostawili w łodzi swojego ojca Zebedeusza razem z najemnikami i poszli za nim. Wezwanie do nawrócenia. Po wydarzeniach nad Jordanem Jan Chrzciciel zostaje uwięziony. Za wierność Bogu spotka go męczeńska śmierć. Jan zgodnie z jego słowem umniejszy się aż do śmierci. Tymczasem Jezus rozpoczyna dzieło głoszenia Ewangelii. Pierwsze słowa, które wypowiada według relacji świętego Marka, są bardzo znamienne. Zwiastują bowiem nadejście Królestwa Bożego, nadejście czasu, w którym wypełnią się zapowiedzi proroków i odwieczne Boże obietnice. Są też wezwaniem do nawrócenia i przyjęcia z wiarą Ewangelii Jezusa Chrystusa. Aby mieć udział w tym, co Boże, trzeba najpierw odwrócić się od tego, co jest w nas, w naszym sposobie myślenia przeciwne Bogu. Jan Chrzciciel także wzywał do przemiany życia. Teraz Pan Jezus czyni to jeszcze wyraźniej i zaprasza do wiary w to, co ogłosi swoim słowem, do wiary w siebie jako Syna Bożego. Powołuje pierwszych uczniów. Oni po Jego chwalebnej śmierci i zmartwychwstaniu poniosą na cały świat orędzie o zbawieniu w Jezusie Chrystusie. Panie Jezu, niech Twoje słowo przeniknie moje wnętrze, niech dokona w nim swojego dzieła, niech doprowadzi mnie do nawrócenia serca, przemiany sposobu myślenia i wiary w Ciebie, mojego Pana i Zbawiciela. Amen.